Pan Jezus powiedział, że kto wierzy we mnie, z wnętrza jego popłyną rzeki wody żywej. A to mówił o duchu. Chcę powiedzieć o realności wiary, ponieważ wiara nie jest udziałem wszystkich. Tak jest napisane w Biblii. Wiara nie jest udziałem wszystkich. A jednocześnie jest powiedziane, że każdemu została dana miara wiary. I wierzący człowiek, dlatego jest wierzący, że żyje nie według tego, co może zobaczyć swoimi fizycznymi oczami, ale według wiary, która jest w sercu. W liście do Hebrajczyków czytamy, jest cały rozdział poświęcony ludziom wiary, którzy dlatego właśnie, że mieli wiarę, mogli dokonać tego, czego dokonali i o czym jest spisane konkretnie w liście do Hebrajczyków, ale na podstawie tego, co już, cóż się wydarzyło w Starym Przymierzu jeszcze. I muszę powiedzieć, że jest to list, który mnie bardzo fascynuje. Dlatego, że wydaje się, że wiara jest taką prostą rzeczą, ale ta wiara musi przychodzić z jakiegoś miejsca, z jakiegoś źródła. I to jest, bo wiecie, jest też napisane, że diabeł też wierzy i drży. Demony wierzą i drżą. Dlatego ważne jest, skąd pochodzi wiara człowieka wierzącego i o co chodzi w ogóle z tą wiarą. Tytułem tego, postanowiłam, że dam taki tytuł temu, co dzisiaj nagrywam. Gdzie jest twój fokus? Otóż to jest bardzo ważne, na co patrzymy i gdzie są skierowane nasze oczy. To dotyczy ludzi, wszystkich ludzi. I tych, którzy narodzili się na nowo, i tych, którzy jeszcze są w poszukiwaniu tego, w poszukiwaniu prawdy, w poszukiwaniu Boga.
Wiara jest pewnością rzeczy niewidzialnych. My nie musimy widzieć pewnych rzeczy, żeby wierzyć. Bóg posłał swoje słowo do nas, Jezusa Chrystusa, który stał się ciałem, który stał się człowiekiem, we wszystkim podobnym do nas, z wyjątkiem grzechu. I On jest łaską dla nas. W liście w Ewangelii Jana czytamy, że On jest łaską i prawdą. I w Nim mamy wszystko, co jest potrzebne do życia i pobożności. W Jezusie Chrystusie, który jest Słowem, który jest Duchem i który jest wszystkim, czego nam potrzeba. I jest takie pytanie, które stawiam ludziom wierzącym, przede wszystkim wierzącym. Gdzie jest twój fokus? Na co patrzysz? Wróg, czyli oskarżyciel Boga i oskarżyciel braci, oskarżyciel ludzi, jest bardzo zainteresowany tym, żeby ludzi zwodzić i żeby przekierowywać ich wzrok na siebie pod różnymi postaciami. On chciałby na, nas zafascynować tym, jaki jest wielki, potężny i co to on nie może zrobić jeszcze nam. Otóż diabeł nic nie może zrobić, jeśli jesteśmy świadomi tego, co stało się na Golgocie, jeśli jesteśmy świadomi tego, że Jezus Chrystus zwyciężył i odebrał jako drugi Adam dla nas dziedzictwo, które pierwszy Adam utracił poprzez nieposłuszeństwo. I czytamy, że tak jak w Adamie wszyscy zgrzeszyli i wszyscy umieramy, tak w Chrystusie jesteśmy usprawiedliwieni. Wielu ludzi, którzy, było, którzy byli zaangażowani w sprawy okultyzmu, w różne doświadczenia ezoteryczne, dla nich rzeczywistość świata duchowego jest tak realna, że chcieliby o tym ciągle mówić i pomimo tego, że się nawrócili, często wróg im pokazuje, jak jest wielki, jak był wielki, jak jest realny, co on może zrobić.
Dlatego takie jest moje pytanie. Gdzie jest twój fokus? Na co ty patrzysz tak naprawdę? Jako człowiek wierzący, czy boisz się diabła? Czy boisz się, że on może ciebie zaskoczyć i dlatego musisz cały czas walczyć? Czy też go ignorujesz? Oczywiście my <clears throat> musimy być świadomi tego, że rzeczywistość duchowa jest, ale musimy być świadomi tego, kto jest zwycięzcą i co się stało, tak naprawdę co się stało poprzez dzieło krzyża. I zauważyłam, że w tych czasach, w czasach ostatecznych, wróg robi wszystko, żeby ludzi zafascynować, żeby ludzi odwrócić pod byle pod pozorem do tego, żeby nie trzymali swoich oczu na tym, kim jest Jezus Chrystus. Często wierzący ludzie mówią tak, patrz na Jezusa. I to jest takie, no patrz na Jezusa. I nieraz nie wiemy, o co chodzi, co znaczy patrz na Jezusa. To się stało takim religijnym powiedzeniem, ale jednocześnie jest tym głęboka, duchowa prawda, ponieważ mamy myśleć tylko o tym, co dobre, co prawdziwe, co prawdziwe, co chwalebne. O tym mamy myśleć. I niedobrze jest um, koncentrować się nawet na tym, że coś diabeł zrobił takiego, czy takiego, czy coś innego, jakim on jest wrogiem. On jest wrogiem pokonanym. Jest uzurpatorem. On nie ma prawa do człowieka wierzącego, który wyznał Jezusa swoim Panem, który narodził się na nowo, który został zanurzony w wodzie chrztu, na świadectwo tego, że umarł. W tym momencie diabeł nie ma żadnego prawa, ponieważ chrzest odcina nas. Definitywnie. Jest świadectwem wobec całego świata duchowego, że diabeł nie ma prawa rościć sobie żadnych pretensji do nas. On się posługuje kłamstwem. A jeśli nie może się posłużyć kłamstwem, to posługuje się zwodzeniem, żeby odwrócić nasze oczy Od Boga, od patrzenia na Jezusa, żeby skierować nasz wzrok na Niego. I ima się różnych, różnych chwytów. Nie ma potrzeby o tym mówić, bo nie ma nic gorszego dla osoby, jak ją po prostu zignorować. <laughs> To jest, to jest wielka ujma na honorze, jeśli można powiedzieć w cudzysłowie na honorze, jeżeli komuś zależy na tym, żeby być zauważonym, a jest ignorowany. Jest traktowany tak, jak na to zasłużył. Ponieważ on już nie rządzi. On tylko jest uzurpatorem. Nawet ta władza, która wydaje się, że on ją ma, to jest tylko dlatego, że ludzie nie są świadomi tego, że diabeł jest wrogiem pokonanym i że kłamie, zwodzi i oszukuje. Bo właśnie prawda nas wyzwala, prawda o tym, kim jest Bóg. Chciałabym więcej powiedzieć na ten temat w oparciu o, na temat wiary, w oparciu o list do Hebrajczyków, ale nie to jest moim celem w dzisiejszym, w dzisiejszym nagraniu. Nie jest moim celem to, żeby mówić na temat wiary. Ważne jest tylko dla mnie to, żeby powiedzieć o tym, że bez wiary nie możemy się podobać Bogu. A wiara, Boża wiara przychodzi z tego, że słuchamy Słowa Bożego. Nie poprzez to, co my oglądamy naszymi zmysłami, czy fizycznymi, czy nawet niefizycznymi, choćbyśmy widzieli niebo, choćbyśmy widzieli piekło, czy cokolwiek innego, to nie jest istotne, bo my nie pielgrzymujemy w oglądaniu, ale w wierze. I wiara podoba się Bogu, natomiast bez wiary nie można podobać się Bogu. Kto bowiem przystępuje do Boga, musi uwierzyć nie tylko, że On istnieje, ale również, że nagradza tych, którzy Go szukają. I tutaj w liście do Hebrajczyków w jedenastym rozdziale czytamy o tym, że ci, którzy są nazwani <laughs> bohaterami wiary, wszystko czynili przez wiarę. I tylko wymienię, że przez wiarę poznajemy, że światy zostały ukształtowane słowem Boga. Przez wiarę złożył Abel Bogu wartościowszą ofiarę niż Kain, dzięki czemu otrzymał świadectwo, że jest sprawiedliwy. Przez wiarę został zabrany Henoch, aby nie oglądał śmierci i nie, znalezia- nie znaleziono go, gdyż zabrał go Bóg.
Przez wiarę zbudował Noe, ostrzeżony cudownie o tym, czego jeszcze nie można było widzieć, pełen bojaźni, arkę dla ocalenia rodziny swojej. Przez wiarę usłuchał Abraham, gdy został powołany, aby pójść na miejsce, które miał wziąć w dziedzictwo, i wyszedł, nie wiedząc, dokąd idzie. Przez wiarę Izaak udzielił Jakubowi i Ezawowi błogosławieństwa, zapewniającego przyszłość. Przez wiarę był Mojżesz po narodzeniu ukrywany przez rodziców swoich w ciągu trzech miesięcy, ponieważ widzieli, iż dziecię było śliczne i nie ulękli się rozkazu królewskiego. Przez wiarę runęły mury Jerycha okrążone przez siedem dni. I cóż powiem jeszcze? Zabrakłoby mi przecież czasu, gdybym miał opowiadać o Gedeonie, Baraku, Samsonie, Jefem, Dawidzie i Samuelu i o prorokach, którzy przez wiarę podbili królestwa, zaprowadzili sprawiedliwość, otrzymali obietnice, zamknęli paszczę lwom, zgasili moc ognia, uniknęli ostrza miecza, podźwignęli się z niemocy, stali się mężni na wojnie, zmusili do ucieczki obce wojska. Wiara jest czymś bardzo cennym, ponieważ przez wiarę jesteśmy usprawiedliwieni. I wiara, która działa w miłości, tak naprawdę jest, usłyszałam takie określenie, że jest walutą Królestwa Bożego, ponieważ wszystko jest możliwe dla człowieka wierzącego. Gdzie jest twój fokus? Na co patrzysz? Słowo Boże jest tym, w co ma być utkwiony nasz wzrok nieustannie. Słowo, które jest wieczne, bo Jezus Chrystus wczoraj, dzisiaj i na wieki jest ten sam. Chciałam powiedzieć o takim doświadczeniu, które miałam niedawno, ponadnaturalnego pokoju Bożego i takiej świadomości, że bardzo istotną rzeczą jest, żeby świadomie chodzić z Bogiem, świadomie chodzić w duchu.
Jechałam metrem. W Polsce jedno jest metro. W jednym mieście tylko. Póki co. A więc jechałam metrem od punktu A do punktu B. I kiedy wsiadłam do metra, odczułam taki w swoim duchu, odczułam taki, taką Bożą obecność i taki niewyobrażalny pokój. Tak jakby wszystko odpłynęło i byłam w takiej, w takim poczuciu bezpieczeństwa, otoczona przez Bożą obecność. To nie było coś, co widziałam oczami fizycznymi. To było takie odczucie w moim duchu. I widziałam ludzi, którzy siedzieli i miałam taką świadomość, że to jest ważne, że Bogu zależy na tym, żebyśmy świadomie chodzili z Nim w każdej sytuacji. I w pewnym momencie spojrzałam, że na jednym z siedzeń siedzi kobieta. Była mocno zaawansowana w, w latach, że tak powiem. Miała siwe włosy i siedziała taka pochylona i opierała swoją głowę o dłoń. I to trwało jakiś czas. I ja tak pomyślałam sobie, y, czy coś jej się nie stało? Czy ona nie zasnęła? A może umarła? Taka <laughs> myśl do mnie przyszła. I tak chwilę stałam, zastanawiałam się, czy nie podejść do niej. Ale mm, myślę sobie, no nie, no tak. Ale w rezultacie podeszłam krok, dotknęłam ją lekko w ramię i zapytałam, czy wszystko w porządku? I ona podniosła głowę, tak jakby się przebudziła ze snu i zobaczyłam jej oczy, takie pełne blasku. Nie wiem, może to był anioł. <laughs> Nie wiem, czy to był człowiek, czy to był anioł. To, że powiedziała, tak, wszystko w porządku. I ja powiedziałam, niech panią Bóg błogosławi. I odstąpiłam od niej na krok. I miałam takie przekonanie, że mamy tak właśnie chodzić z Bogiem, żeby widzieć to, co się dzieje, a jednocześnie mieć świadomość, mieć ten nasz fokus duchowy skierowany na to, że chodzę z Bogiem, a Bóg jest potężny. Bóg jest tym, który wszystko trzyma w swojej dłoni, który podtrzymuje wszystko słowem swojej mocy, a wróg jest pokonany.
I on się bardzo wścieka, kiedy my go ignorujemy, kiedy go lekceważymy, kiedy w żaden sposób nie wywyższamy go, mówiąc o tym, jaki to on wielki jest. Nie, on jest pokonanym wrogiem. I to jest dobra nowina, że wierzący człowiek jest również objęty tym, że diabeł jest pokonany. Ponieważ jest powiedziane, że tak Bóg umiłował świat, żeby każdy, bez wyjątku, każdy, kto w Niego wierzy, nie umarł, ale miał życie wieczne. A więc jeżeli jesteś człowiekiem, który nie zna jeszcze Boga, który nie narodził się na nowo, to to słowo jest dla ciebie, aby każdy, kto w Niego wierzy, w Jezusa Chrystusa, nie umarł, ale miał życie wieczne. Tak, że zapytaj się sam siebie, na co patrzysz? Na co twój wzrok jest skierowany? Na, na co są skierowane oczy twojego serca? Jeżeli wyszedłeś z okultyzmu, z ezoteryki, nie odwracaj się do tyłu. Idąc do przodu, mamy nie patrzeć do tyłu, abyśmy nie stali się jak żona Lota. Patrzmy na tego, który jest początkiem i końcem i który jest dokończycielem naszej wiary. Amen.